Przecesarska mość Areir Epto Orde Ewelien Namen Wadgen, Myślałem, że przed nikim nie zginasz, karku. Nie chciałem sprawić przykrości Szambelanowi, Swój chłop. Zgaduję, że nie wyzwałeś mnie, żeby powspominać stare dobre czasy, więc. Milcz. Moja córka Cyrilla wróciła. Jest w niebezpieczeństwie. Tropi ją dziki gon. Masz ją znaleźć i przyprowadzić do mnie. Jesteś pewien? Ciri przecież odeszła. Bardzo daleko. Myślisz, że wzywałbym Cię tu w środku wojny, gdyby to były plotki? Myślę, że nawet cesarz może się mylić. Zapomniałem, jaki jesteś bezczelny. Nie mam czasu ani specjalnej ochoty, żeby cię przekonywać. Zrobi to Jenever. Po audiencji. Ilu ludzi liczy twoja armia? Dwadzieścia tysięcy? 30? Czemu akurat ja? Wiesz przecież, bo ci ufa. Ufa, prawda. Więc powiedz, czemu jej szukasz? Przecież nie chodzi o to, żebyście nadrobili stracone lata, prawda? Chodzi o rację stanu, jak zawsze. Słuchaj, skończmy te podchody i tak się zgodzisz. Choćby dlatego, że ci zapłacę więcej niż.